Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to Wiedzieć. Orędzie prezydenta. Pamiętacie Państwo y, przemówienie Józefa Becka w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku? Że Polska nie zna pojęcia pokoju za wszelką cenę? Dosłownie y, takie odniosłem wrażenie. Zaraz Państwu postaram się rozszyfrować, według oczywiście y, mojej opinii, co y, pan prezydent miał na myśli. E, Jednocześnie, ja, panie prezydencie, ja sobie wypraszam jako obywatel i pana wyborca z kiedyś tam, żeby pan używał takiego agresywnego tonu, takiego tonu, którego ja się boję. Nie życzę sobie, żeby pan straszył obywateli, mnie, jakimś zagrożeniem wydumanym i używał aroganckiego, butnego, wręcz chamskiego tonu. Pan jest prezydentem. Pan ma działać dla dobra Polaków, a podnoszenie poziomu strachu, atmosfery, wprowadzanie atmosfery terroru nie służy nam tutaj zbyt dobrze. Do rzeczy.
Drodzy rodacy, szanowni państwo. Kończący się właśnie rok był rokiem zmiany w polskiej polityce. Po ośmiu latach zmieniła się w naszym kraju większość parlamentarna, zmienił się premier, zmienił się rząd.
A potem nastąpiła zmiana i szpak drapał bociana. Znacie Państwo to powiedzenie? A było to tak, bociana drapał szpak. A potem nastąpiła zmiana, szpak drapał bociana. Potem jeszcze nastąpiły trzy takie zmiany. Ile razy szpak był drapany? Ani razu. Takie to zmiany. Nastąpiła zmiana. Proszę Państwa, jak oni się starają, ten cały establishment z prezydentem tu widzę na czele, który się wysuwa na czoło. Panie, pan, organ wykonawczy jest od rządzenia, a nie pan. Jak oni starają nam się wmówić, że jakaś zmiana w ogóle nastąpiła. To, to tak na dzień dobry, to tak na dzień dobry. Prezydent Polski, proszę Państwa, nie bez powodu, nie bez powodu występuje na tle flag NATO. Nikt tego nie zauważył?
Ale nie zmieniło się najważniejsze zadanie, jakie stoi przed rządzącymi. To konieczność dbania o bezpieczeństwo naszej ojczyzny, o bezpieczeństwo Polek i Polaków. Tak było w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i dokładnie tak samo będzie w rozpoczynającym się właśnie dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
No, no to w kwestii naszego bezpieczeństwa, no to terroryzowaliście nas wy establishment właśnie strachem. To tak samo będzie? To tak samo będzie? No, w sumie nie byłoby tak źle. Bo jednak w wojnę nie zdołaliście nas uplątać, tak? To, to, to nie byłoby tak źle. Trzymam pana za słowo, że będzie tak samo.
Roku. Poważne zagrożenia zewnętrzne dla naszej ojczyzny nigdzie nie zniknęły. Za naszą wschodnią granicą nadal toczy się pełnoskalowa wojna.
Przede wszystkim się nie pojawiły. Bo o tych zagrożeniach to ja słyszę przynajmniej od pierwszych rządów Prawa i Sprawiedliwości między dwa tysiące piątym a dwa tysiące siódmym rokiem. A za naszą wschodnią granicą nic się nie dzieje. Wojna jest na dalekim wschodzie Ukrainy. tysiąc dwieście kilometrów od nas. I niepełnoskalowa. I kłamie pan. To nie jest pełnoskalowa wojna.
Dlatego musimy cały czas wzmacniać i modernizować polską armię.
Proszę państwa, to jest orędzie noworoczne, rozumiecie? To jest orędzie noworoczne. E, boję się tego tonu. Boję się tej pewności siebie prezydenta. Boję się, że ktoś próbuje mnie przestraszyć i w zawoluowanej formule mówi: albo będziesz dawał pieniądze na wojnę, albo... No.
Wzmacniać sojusze. Nie może być odwrotu od tej polityki.
Jakie sojusze? Jakie sojusze? Panie prezydencie? To cwaniactwo, które już wielokrotnie w historii świata udowodniło, że ma w nosie swoich sojuszników?
Bezpieczeństwo Polski nie ma ceny, a dla mnie jest i będzie najważniejszą polską sprawą.
O, właśnie. Bezpieczeństwo Polski nie ma ceny. Jak to było u Becka? Bo Polska nie zna pojęcia pokoju za wszelką cenę. Wygląda mi to na dość podobne stwierdzenie, panie prezydencie. Czyżby ten, kto panu napisał te słowa, wzorował się na Józefie Becku, który no, nie był tutaj z nami we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pan też ma podstawione samoloty. Bezpieczeństwo Polski to dobra dyplomacja. Dlaczego Węgry, członek NATO, dlaczego Turcja, członek NATO, nie czują się zagrożone? Dlaczego Słowacja, członek NATO, nie czują się zagrożone? Tam nie ma tej chamskiej narracji bójcie się, bójcie, bójcie. Dlaczego jest ta różnica, panie prezydencie? Bo mają inną politykę, inną formę sprawowania dyplomacji. A nam próbujecie wmówić, że oprócz waszej linii cały establishment, od, od PiSu poprzez Lewicę, Platformy do Konfederacji, wszyscy mówicie, e, trzeba się zbroić.
Jako zwierzchnik Sił Zbrojnych jestem zawsze gotowy do współpracy z rządem w tematach dotyczących wzmacniania naszego bezpieczeństwa.
Orędzie noworoczne z flagami NATO i cały czas mówi bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo. E, stosunki ekonomiczne, zacieśnianie kontaktów ze wszystkimi jest najlepszą gwarancją pokoju, bo wtedy się nikomu nie opłaca. To takie proste. To w wielu książkach, w wielu podręcznikach, a nawet grach dla dzieci jest to, to e, e, ukazane. A pan to co? Przepraszam, pan z lasu wyszedł? Edukacji pan nie, nie, nie pan jest, y, pan ma wykształcenie, tak? Prawnicze. Trochę historii pan liznął. To pan nie wie, jak się bezpieczeństwo buduje? Sojusz z kim? Fajnie jest na początku, jak się od jakichś tam podejrzanych typków bierze kredyt. Klepią po plecach, fajnie. Gościu, dobrze zrobiłeś. To, to, to jest właściwy sojusz, tak? A co nam dali? Ja, wi- ja widzę, ile nam wzięli, panie prezydente. Przejmowali zakłady za grosze. To taka akcja była charytatywna, tak? I cały czas pan im wierzy?
Szanowni Państwo, drodzy rodacy, mamy do czynienia z nową sytuacją w polskiej polityce. Prezydent i rząd są z innych obozów politycznych. To normalne
<laughs> No i, no, no i brednia, no, no, a, a przepraszam bardzo, a jak było w poprzednim okresie? Wielokrotnie prezydent i rząd byli z różnych opcji politycznych. No i co pan kłamie?
w demokracji. Ale w demokracji trzeba przestrzegać konstytucji, zasad państwa prawa i dobrych politycznych obyczajów.
O! No to dobrych obyczajów, no to nie powinien pan straszyć e, nas, Polaków. No to, to, to w ramach tych dobrych obyczajów. Już pan łamie zasady, które niby pan głosi. I konstytucji trzeba przestrzegać, tak? A, czyli ustaw, bo konstytucja odwołuje się do ustaw, tak? Odwołuje czytającego konstytucja do, do ustaw. Konstytucja jest tylko ogólnikiem. A ustawy e, w szczegółach mówią, jak trzeba rozumieć konstytucję. Więc ustawy to też konstytucja, panie premier, panie prezydencie.
Niestety w ostatnich dniach koalicja rządowa, próbując przejąć media publiczne, złamała te zasady. Po raz pierwszy w wolnej Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku doszło do próby siłowego przejęcia mediów publicznych. Wyłączono sygnał telewizyjny niektórych kanałów, a programy informacyjne przestały nadawać.
I co my bez telewizji zrobimy, panie prezydencie? Niech pan nas ratuje. Przecież to telewizja jest, panie prezydencie. Nikt tego na wolnym rynku nie ogląda. E, tylko dzięki temu, że mają monopol, tak? Nawet y, y, na pilocie pierwszy kanał miał być T V P, tylko dlatego, panie prezydencie, e, ludzie to oglądają. Ale gdy już schodzimy do programów, gdzie na przykład na platformie YouTube rywalizują te treści z T V P z innymi wolnorynkowymi, to przegrywają. Tak po prostu.
To mi przypomina sytuację z brutalnego dowcipu z mojego dzieciństwa, że ktoś był tak brzydkim chłopcem, że pies, żeby zechciał się z nim bawić, trzeba go było posmarować kiełbasą. To mniej więcej tak jest z T V P. I co? Może wojnę zrobimy o T V P? Znaczy pan poważny jest? No trudno, to telewizja, choćby jej nie było nawet. To nic by się nie stało.
Wreszcie postawiono Telewizję Polską, Polskie Radio oraz Polską Agencję Prasową w stan likwidacji.
A Biełsatu jakoś nie, widzi pan?
Chciałbym to wyraźnie powiedzieć. Rządzący mogą reformować media publiczne, ale musi się to odbywać zgodnie z prawem. Zawsze byłem i jestem na taką dyskusję dotyczącą zmian prawnych otwarty.
Panie, spory prawników y, są y, nieskończone, jak z tym jajkiem i kurą. Jedna strona bierze renomowaną, wybitną kancelarię, druga strona bierze wybitną, renomowaną kancelarię. Wiadomo, że któraś przegra, tak? Ale przecież wybitną i renomowaną miała. A w innych sytuacjach y, nawet te same strony się spotkają i będzie odwrotnie. No i o co kopie kruszyć? Choćby zlikwidowali tę telewizję. Nic by się nie stało, bo ja czuję, że pan w sposób podprogowy grozi, że to jest złamanie konstytucji, że pan tu zaraz zareaguje, że tu o, nie wiadomo co. Z drugiej zaś strony, z drugiej zaś strony zastanawiam się, dlaczego ta niby pana konkurencja, ta platforma e, wykonuje takie głupie posunięcia. Oni mieli bardzo fajny plan. Mogli zostawić tę załogę, która była, i kazać im odczytywać z promptera zupełnie teraz inne treści. Nawet im podwyżki mogli zrobić i nic by nie było. Ale nie, ale nie, proszę państwa, Platforma musi dawać pretekst. A czy taki scenariusz nie jest czasami umówiony? Czy państwo, którzy jesteście wyborcami Platformy, naprawdę wierzycie, że oni są tacy głupi i tak ryzykują? Że to nie jest umówione? Naprawdę? Myślicie, że oni są tacy głupi? Żeby dać prezydentowi możliwość rozwiązania parlamentu? Tu by się akurat sprawdziła taka nasza musiszowa przepowiednia, że Platforma tylko i wyłącznie dlatego została dopuszczona do władzy, żeby wyciągnąć K P O z Unii, a potem powtórne wybory. Albo coś gorszego. Bo to jeszcze nie byłoby takie złe. Powtórne wybory, ja jestem za powtórnymi wyborami. Ale proszę państwa, możemy nie dożyć powtórnych wyborów parlamentarnych z, yy, z wynikających z fobii prezydenta lub jego doradców. Myślę, że doradców.
Jeszcze chwilę wytrzymajmy.
Jednak z mojej strony nigdy nie będzie zgody na łamanie konstytucji. A z
To to oznacza, proszę Państwa, że rozwiąże parlament, rozumiecie? Że została złamana konstytucja. Przecież e, za moment się powoła na Unię Europejską jako nasz sukces i dorobek. To przecież Unia Europejska stwierdziła, że za rządów pana kolegów z Prawa i Sprawiedliwości e, były łamane, e, było łamane prawo dotyczące Trybunału Konstytucyjnego. No, panie prezydencie, no, jakaś schizofrenia tu się wyłania.
Z taką sytuacją mamy obecnie niestety do czynienia. Poważny niepokój
No to jest za nas. Panie prezydencie, mamy z tym do czynienia, ale pan nie dopuści. Ale dopuszcza. No i co? No, y, o, cienki bolek, tak? Proszę państwa, przecież to jest, to jest chore, to jest, to, to, to jest jak bełkot, to jest jak bełkot, tu składu i ładu nie ma. Jak z tymi tytułami, Szwecja w NATO. Przecież to, proszę państwa, to są poważni politycy, promowani przez poważne media, w których pracują poważni dziennikarze. I co ciekawe, poważni wyborcy na nich głosują. Dom wariatów.
budzą także kolejne zapowiedzi podejmowania ważnych decyzji za pomocą sejmowych uchwał. Uchwały Sejmu
Aha, czyli tamto jakbym, no trudno tolerowałem, ale już następne budzą poważne, tak?
nie mają mocy prawnej, aby stanowić podstawę działania organów państwa ze skutkami dla obywateli. Takie działania również w rażący sposób są sprzeczne z konstytucją.
A, bo ustawy mam. Nauczył <clears throat> jednak Maciak pana Dudę rozumieć, że łamanie ustaw to jest łamaniem konstytucji. No bardzo mi się podoba, że nauka nie poszła w las. Szkoda, że tak późno.
Jeżeli dziś zgodzimy się na takie praktyki, w przyszłości każda nowa większość parlamentarna będzie mogła w ten sposób postępować.
O! A gdzie jest pana inicjatywa ustawodawcza, panie prezydencie? Proszę poddać pod głosowanie bardzo fajny projekt, że na czas rządów, obozów przeciwstawnych media publiczne są zarządzane przez opozycję. Proszę państwa, to, to jest całkiem fajne, prodemokratyczne rozwiązanie. Choćby się wysilił i dał, bo prezydent ma inicjatywę ustawodawczą i dał to pod głosowanie. Myślę, że nawet yy, wybitnie mądrzy plat, platformowi wyborcy by to zaakceptowali. Bo przecież logicznym jest, że doszli do władzy, gdy telewizja publiczna i Polskie Radio i tak dalej była w rękach Prawa i Sprawiedliwości. To jest, to ma sens, to naprawdę by wzmocniło naszą demokrację. A może jakiś klincz by był w związku z tym, paty prawne by były, to i trudno. A po co nam ten galop legislacyjny? On do niczego jeszcze dobrego w Polsce przez ostatnie kilkadziesiąt lat nie doprowadził. Do niczego. Straczka le- legislacyjna nam nic nie dała.
Jako prezydent Rzeczypospolitej będę się z całą mocą, zgodnie ze swoimi konstytucyjnymi uprawnieniami, przeciwstawiał takim działaniom.
No i to jest właśnie ta e, zakamuflowana groźba, że rozwiąże parlament, tak?
Dlatego wzywam koalicję rządową, żeby zaczęła przestrzegać zasad demokratycznego państwa prawa i szanować obywateli bez względu na ich poglądy polityczne. To powinny być wasze polityczne postanowienia noworoczne.
Orędzie prezydenta, rozumiecie? To jest orędzie. Że to w ogóle nie ma kształtu orędzia. To, że na koniec ładnie powie pozdrawiam was ciule, to, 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 nie, to nie było orędzie. To był przekaz polityczny dla swojej konkurencji.
Trzeba to sobie jasno powiedzieć. Chaos prawny oraz konflikt wewnętrzny w Polsce prowadzi do osłabienia naszego państwa, a w konsekwencji osłabienia naszego bezpieczeństwa.
<laughs> Panie, od tego jest konflikt, żeby się ludzie sprzeczali na argumenty, tylko problem, żeby każda strona była dopuszczona do e, właśnie mediów. To co, przypomnieć panu, jak odbyła się kampania e, miniona do parlamentu, jak pojechali z ruchem e, Dobrobytu i Pokoju e, ludzie na przykład e, z Ministerstwa Cyfryzacji i Państwowej Komisji Wyborczej, gdzie serwery wyłączono na blisko cztery doby i nie mogliśmy zebrać odpowiedniej ilości podpisów? To co, gdzie, gdzie wtedy było to prawo, konstytucja, gdzie było, gdzie było pana stanowcza obrona demokracji, konstytucji, gdzie to wszystko było, panie prezydencie?
Mieliśmy już do
Przecież pana prawnicy czytają orzeczenia Sądu Najwyższego. W naszej sprawie Sąd Najwyższy y, odrzucił naszą skargę. No to oni to czytali, bo mają w obowiązku. I co? I nic? Nic? Wybory to takie, takie nic w demokracji jest? Przecież dobrze wiecie, że tylko na wyborach wam zależy. Przy, mieliście to wszystko przeanalizowane. Jakoś pan nie ryczał. A nawet mógłby pan na tle flagi NATO y, poryczeć wtedy w naszej sprawie. Że to skandal, że, że jakiś ruch dobrobytu i pokoju y, protest w ogóle składa.
czynienia z taką sytuacją. Doskonale ją pamiętam, gdyż byłem ministrem w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego, gdy Donald Tusk stał poprzednio na czele rządu. Wyciągnąłem z tamtej sytuacji wnioski. Jestem gotowy do współpracy w najważniejszych dla Polski sprawach, ale jestem również przygotowany na sytuację, że rząd takiej współpracy nie będzie chciał.
I wtedy będę musiał rozwiązać parlament.
Drodzy rodacy, szanowni państwo, rozpoczynający się właśnie dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to również czas ważnych rocznic.
Panie, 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 bez takich.
dwudziestopięciolecia przystąpienia Polski do Sojuszu Północnoatlantyckiego,
Przede wszystkim rozpoczynający się rok zaczął się pierwszego stycznia, czyli datą urodzin Stepana Bandery. Niech pan to powie, bo ja do tego się, proszę państwa, dziś odwołam. Komuś tam brakowało opinii na temat Stepana Bandery.
Bo podobno płatne trole miały święto w Rosji. Proszę Państwa, no, tak nam wypadł akurat cykl, ale to, co Państwu opowiem o obchodach rocznicy urodzin Stepana Bandery, to łeb spada dosłownie. Co tu, co, co tu się dzieje w naszym kraju i w okolicach? E, damy jeszcze wybielić się prezydentowi po, po tym obszczekaniu cholera wie kogo?
Oraz dwudziestolecia wejścia Polski do Unii Europejskiej.
No, Unia Europejska stwierdziła, panie prezydencie, że łamaliście konstytucję, Trybunał Konstytucyjny i tak dalej, i tak dalej. No, no, sąd najwyższy, no panie, no, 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 to, to schizofrenia, no.
Obecność Polski w NATO, jak i w Unii to fundamenty naszego bezpieczeństwa.
Tak, tak, tak. E, weszliśmy do Unii, e, pozbawiając się firm, które mogły rywalizować, czyli bezpieczeństwo ekonomiczne poszło, a jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, e, to, to fizyczne, wojskowe, militarne, to panie prezydencie, ja się nigdy tak nie bałem jako Polak, nawet za P R L u, jak boję się od czasu, kiedy jestem w NATO. Nie zauważył pan, że coś się zmieniło? Że jakoś większy strach. Od czasu, kiedy weszliśmy, proszę państwa, do NATO, to ciągle jesteśmy atakowani jakimś zewnętrznym zagrożeniem rosyjskim. Nie zauważyliście państwo? To po co my wchodziliśmy do tego NATO? Dobrze, że weszliśmy do NATO, ale przestańcie nas straszyć.
Wielokrotnie o tym mówiłem, to polska racja stanu. Ale nasza obecność w Unii i w NATO wymaga ciągłego
Przypomniała mi się taka piosenka <clears throat> z podziemia, z dawnych czasów, jak jeszcze nastolatkiem byłem. Pan, panie prezydencie, to nawet nie wie, o czym tu mowa, bo to jedyna dziś racja stanu stada baranów.
zabiegania o realizację polskich interesów. Okazją do tego będzie lipcowy szczyt sojuszu w Waszyngtonie, a także wybór nowych władz Unii Europejskiej. Będzie to również rok przygotowania do naszej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Podczas prezydencji możemy jeszcze lepiej zabiegać o nasze priorytety, o większe zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w Europie,
Słodkie to było, panie prezydencie, słodkie. Jeszcze większe zaangażowanie, to panu mało tych firm lobbystycznych, które ciążą ustawy unijne w stronę interesów korporacji amerykańskich. Jeszcze większe? To jakie jeszcze większe? Jeszcze więcej wojska amerykańskiego na naszym utrzymaniu? O co panu chodzi?
O rozszerzenie Unii na wschód i południe oraz wzmocnienie bezpieczeństwa energetycznego.
O! Na pewno, proszę Państwa, rozszerzenie Unii na wschód, znaczy na Ukrainę. No, no to, no to już goodbye rolnicy, goodbye transportowcy, a wszyscy goodbye. Wszyscy goodbye. To już wtedy Ukraina pełnym, pełnoprawnym członkiem NATO, Unii Europejskiej i nie daj Boże NATO i to już jest... To tylko, tylko wtedy chcieć dobrze zarobić, to trzeba będzie wyjechać z Polski, panie prezydencie. To jest prosta, ekonomiczna kalkulacja. Bo ceny tutaj spadną wszystkiego. Więc się nie, nie, nie dorobimy się, nie dorobimy się.
Drodzy rodacy, szanowni państwo, pomimo wielkich emocji, jakie mamy w polskiej polityce,
A, to przestań panie wprowadzać.